Hejka! Tu Irina i zapraszam Cię na kolejny odcinek podcastu ZZyciaTancerki. Chciałabym w dzisiejszym odcinku porozmawiać o tym, w sumie też trochę podzielić się moimi poradami, moimi sposobami, aby pozostać pomimo różnych wyzwań, różnych problemów pozytywną osobą. Wiem, że to dużo zależy od charakteru, dużo zależy od danej osoby. Ja nie ukrywam, że jestem raczej osobą optymistyczną, więc gdzieś tam z góry zakładam, że będzie dobrze i zazwyczaj skupiam się na tych plusach, ale może te kilka sposobów po prostu pomogą Tobie, aby bardziej jednak skupiać się na tych pozytywach niż na tych negatywach. Także zapraszam. Zacznijmy chyba od takiej oczywistości, czyli po prostu myślenie o plusach. Ja wiem, że to brzmi mega, mega prosto i logicznie. No wiadomo, jak chcesz być optymistyczną osobą, to myśl tylko o plusach. Ale czasem po prostu się nie da i czasem, że tak powiem, z góry zakładamy, że będzie źle, ale myślę, że chyba najbardziej istotne w tym wszystkim jest to, żeby zauważyć, kiedy my jakby sami sobie nakładamy tą negatywną aurę, albo że właśnie zakładamy od razu, że będzie źle. Przykład. Ja miałam takie sytuacje, kiedy coś się na przykład działo i po prostu zaczynałam od razu z automatu myśleć, że zrobiłam coś złego. Na przykład wylałam powiedzmy mleko, tak? Zaczęłam robić kawę i wylałam mleko. To zamiast od razu, że tak powiem, narzucić na siebie, że o Jezu, wylałam mleko, o Boże, muszę to posprzątać. I z takim od razu trochę wyolbrzymieniem tego, że się rozlało, że ja muszę, że tak powiem, posprzątać, że to zajmie mi więcej czasu, a mogłabym, że gdybym nie rozlała, to bym od razu zrobiła kawę i już, a tak to jeszcze muszę posprzątać. I zamiast, że tak powiem, wyolbrzymiać to wszystko i nakładać, że tak powiem, nacechować tą sytuację wszystkimi negatywnymi rzeczami na całym świecie, to po prostu się zatrzymać. Jeśli czujecie, że już zaczynacie iść w tym negatywnym, złym kierunku, zatrzymać się i po prostu powiedzieć, dobra, wylałam, posprzątam to raz, dwa, no bo szczerze, ile zajmuje wytarcie, powiedzmy, plamy mleka, tak? Raz, dwa to posprzątam i koniec. I to bardzo zależy od człowieka, jak, że tak powiem, podchodzi do takich rzeczy, bo wiem, jak to jest, ale ja na przykład w momencie, kiedy zaczęłam zwracać na to uwagę i po prostu na przykład w takich sytuacjach faktycznie zaczęłam myśleć, dobra, wylałam, okej, potrzebuję na przykład chusteczki, żeby wytrzeć, tak? Zaczęłam myśleć bardziej działaj, niż użalaj się albo wyolbrzymiaj tą sytuację. No bo tak jak powiedziałam, rozlanie plamy mleka na przykład to jest chwila, wytrzesz i nie ma problemu. A ja wcześniej na przykład wmawiałam sobie, że o, rozlałam, to przecież to tak długo zajmie, zanim ja wezmę chusteczkę czy coś tam i to wytrę. Wszystko zależy od nastawienia i od naszych własnych myśli. Pamiętajcie o tym. Więc w tym wszystkim najważniejsze jest to, żeby zrozumieć i zacząć zauważać, kiedy my zaczynamy mówić negatywnie, myśleć negatywnie i po prostu powiedzieć stop i po prostu zamienić to na coś pozytywnego. I na początku to się może wydawać mega głupie, to się może wydawać trudne i po prostu dziwne, ale z czasem, bo to też jest nawyk, z czasem uważam, że będzie coraz łatwiej i z czasem to po prostu będzie nawet takie naturalne, że nawet nie będziecie o tym myśleć, zastanawiać się, tylko po prostu jak będzie jakaś taka właśnie sytuacja awaryjna, to z automatu będziecie myśleć pozytywnie i skupicie się tylko i wyłącznie na plusach. Kolejna rzecz, czyli nie ma porażek, są tylko lekcje. Ja w swojej przyszłości byłam raczej taką osobą, która każdą przegraną, każde takie jakieś niepowodzenie brałam jako naprawdę mega, mega wielką porażkę i za bardzo, że tak powiem, wkładałam w to za dużo takich negatywnych emocji i bardzo to brałam wszystko do siebie, ale z czasem zauważyłam, że teoretycznie z każdej takiej, powiedzmy, porażki można coś wynieść, żeby za drugim razem tego po prostu nie powtórzyć. I wydaje mi się, że to jest mega ważne, jak my podchodzimy do różnych sytuacji w naszym życiu i czy to trenujemy, czy to chodzimy do szkoły, nieważne. Wydaje mi się, że to jest bardzo uniwersalne, żeby nastawić się, że no nie ma porażek, więc my nigdy tak naprawdę nie możemy przegrać, tylko po prostu dostajemy lekcję, tak? I możemy z tego się po prostu nauczyć, żeby za drugim razem tego nie powtórzyć. I wydaje mi się, że to jest również, to brzmi mega prosto i tak, no wiadomo, to jest logiczne, ale dopóki nie zaczniemy faktycznie tego wprowadzać w nasze życie i zwracać na to uwagę, to my tego, że tak powiem, nie będziemy mieli tego nawyku, żeby brać właśnie wszystkie takie niepowodzenia, jakieś takie powiedzmy mniejsze, większe upadki jako lekcję, tylko będziemy brać to za porażki. Tym bardziej, że mam wrażenie, że też w naszym społeczeństwie też jest bardzo podkreślane to, że ktoś wygrał, to ktoś przegrał. I to jest takie bardzo, że podkreślane, tak, że ktoś jest na podium, ktoś jest niżej, tak? No ale czy osoba, która przegrała, chodzi mi tak, wiecie, że uzyskała powiedzmy jakieś gorsze miejsce, to czy tak naprawdę przegrała? Może ona pobiła swój jakiś własny rekord na przykład, więc czy ona faktycznie przegrała?
Tutaj wydaje mi się, że to jest bardzo kwestia indywidualna oczywiście i bardzo to zależy od nastawienia. Ja kiedyś też bardzo porównywałam siebie, swoje życie, swoje wyniki, wszystko porównywałam do życia innych osób, moich przyjaciół, osób z mojej rodziny albo osób nowo poznanych i to też jest, uważam, bardzo, bardzo złe i bardzo taki nie fair wobec nas samych, bo każdy, że tak powiem, zaczyna na różnych poziomach, powiedzmy, tak, każdy ma inny background, każdy ma inną przeszłość, inne dzieciństwo i, że tak powiem, nie powinniśmy porównywać siebie do kogoś innego, jak teoretycznie każdy mógł mieć inny, powiedzmy, start i uważam, że powinniśmy się porównywać tylko i wyłącznie z naszą wersją, która była, powiedzmy, kilka lat temu, tak? Czyli na przykład ja teraz powinnam i w sumie tak robię, że porównuję siebie teraz, kiedy mam te 23 lata, z na przykład taką Iriną, która miała 13 lat, tak? I na przykład wtedy mogę zobaczyć, jak bardzo na przykład dojrzałam, czy też właśnie nie dojrzałam, ile się zmieniłam, się nie zmieniłam i tak powinny wyglądać te porównania, niż na przykład ja będę się porównywała do jakiejś osoby, z którą tańczę na przykład, tak? I no, co to jest w ogóle za porównanie? Że to nawet, wiecie, to nawet ciężko szczerze określić, kto jest w czymś lepszy, kto zrobił większy progres na przykład, no bo nie wiemy, skąd ta osoba pochodzi, od czego zaczynała, z jakiego domu pochodzi, że tak powiem, nic nie wiemy, a porównujemy się od razu, bo spotkaliśmy tą osobę i się od razu porównujemy i to też jest moment, w którym my, że tak powiem, ta nasza pewność siebie, nasza wartość po prostu spada mega, mega nisko, a to wszystko, że tak powiem, jest przez nas samych. Kolejny aspekt, który też jest bardzo kluczowy i znaczący w tym, abyśmy my byli pozytywni, żebyśmy nie przejmowali się tak bardzo negatywnymi rzeczami, to też bardzo zależy od naszego otoczenia, od naszych bliskich. Czyli jeśli się otaczamy dobrymi osobami albo osobami, które nas inspirują, motywują, to my też, że tak powiem, będziemy iść w górę, bo każdy będzie jakby napędzał każdego, ale jeśli będziemy otaczać się osobami na przykład toksycznymi albo osobami, które z reguły ciągle narzekają, są pesymistyczne, negatywne, to ciężko, że tak powiem, robić na odwrót niż te osoby, które nam jakby przekazują po prostu te złe nawyki albo po prostu te takie cechy charakteru, jak użalanie się nad sobą, ciągłe narzekanie, to my wtedy po prostu nigdzie nie dojdziemy. Także warto też po prostu, że tak powiem, zrobić taką analizę i po prostu przejrzeć, jak głupio by to nie zabrzmiało, z jakimi osobami się otaczamy. I ja na przestrzeni ostatnich kilku lat myślę, że bardzo się odcięłam od niektórych osób, bo zaczęłam zauważać, że ta osoba nie jest mi do niczego potrzebna. Wiem, że to może brzmieć bardzo tak drastycznie, może i nawet chamsko, ale chodzi mi bardziej o to, że jeśli ja chcę się na przykład rozwijać, chcę iść w jakimś tam kierunku, tak, to jeśli ja mam osoby, kilka takich osób, tak, które ciągle narzekają, że nie mają pieniędzy, albo narzekają, że jest zła pogoda, albo narzekają na jeszcze jakieś inne rzeczy, to mnie w pewnym momencie już to zaczynało irytować, bo ja chciałam iść, że tak powiem, wyżej, a one chciały po prostu zostać w tym miejscu, w którym są, lub nawet iść po prostu niżej. I ja po prostu, jeśli mogłam, to bardzo, że tak powiem, stawiałam granice i po prostu się odcinałam od tych osób. I teraz tak jak w sumie myślę nad moim takim otoczeniem, takim najbliższym otoczeniem, to są wokół mnie tylko osoby, które są miłe, które są pozytywne, które są pomocne, które są mega pracowite, ambitne, pozytywne, które nie narzekają i które chcą właśnie się ciągle rozwijać i które mnie też motywują, inspirują. I to nawet nie mówię, że bo nie każda osoba wokół mnie jest właśnie ze środowiska tanecznego. To nawet nie chodzi o to, żeby dobierać osób z tego samego zawodu albo z tego samego środowiska, tylko po prostu chodzi o sam ten charakter. I przez to, że właśnie mam takie osoby wokół mnie, to czuję, że czuję się spokojniejsza i widzę też u siebie ten progres, bo widuję się i mam, jakby na mnie mają wpływ osoby, które są ambitne, które się rozwijają. Ja też chcę taka być, więc ja pewnie wpływam na te osoby w taki sposób, jak one wpływają też na mnie. Także to jest takie wzajemne, że tak powiem, taka wzajemna pomoc, żeby ciągle się rozwijać i ciągle iść w górę, do przodu, jak tam chcecie to nazwać. Myślę, że to otoczenie jest naprawdę bardzo, bardzo ważne i jeśli czujecie, że ostatnimi czasy stoicie w miejscu albo właśnie chcielibyście w końcu wyjść z tego, powiedzmy, dołka i zacząć się rozwijać, to zobaczcie, kto Was w ogóle otacza, z jakimi osobami na co dzień się spotykacie, bo to zazwyczaj jest tak, że przyciągamy osoby, które mają bardzo podobną energię, bardzo podobne nastawienie do życia I jeśli my, że tak powiem, zdecydujemy, że okej, ja chcę się rozwijać, ja chcę być pozytywnie nastawiona do życia, to w pewnym momencie będziemy przyciągać tylko i wyłącznie takie osoby. I ostatnia taka rada, która trochę nawiązuje do poprzednich rzeczy, które tutaj wymówiłam, to żeby pozostać tą pozytywną osobą i mieć takie dobre nastawienie do życia, to trzeba zrozumieć, trzeba to naprawdę pojąć i tak świadomie zrozumieć, że każda osoba na tym świecie ma swój czas, taki swój life timing, nie wiem, jak to powiedzieć, powiedzmy tak dobrze po polsku. Chodzi mi po prostu o to, że nie powinniśmy porównywać swoich osiągnięć do osób, które też są powiedzmy w naszym wieku, a osiągnęły na przykład więcej. Bo każdy, pomimo tego, że powiedzmy mamy tyle samo lat, to każdy zaczynał z czymś innym, każdy zaczynał z jakimś innym bagażem doświadczeń, każdy zaczynał z innego domu, z innego miejsca na świecie i nie powinniśmy, że tak powiem, porównywać, że jeśli ja mam 23 lata z inną osobą, która ma 23 lata i porównywać osiągnięciami, tak? Ja miałam kiedyś taką właśnie sytuację, która troszkę mnie zdołowała. Jest taka dziewczyna, którą uwielbiam, którą w sumie zaczęłam śledzić podczas pandemii, kiedy siedzieliśmy w domach i ona robi swoje treningi takie domowe, po prostu treningi, które można robić w domu. Jest bardzo, bardzo popularne, czy to na Instagramie, czy to na TikToku i na YouTubie, bo ona głównie na Instagramie i na YouTubie w sumie prowadzi swoje sociale. I ona, wydaje mi się, że wtedy, te 3-4 lata temu, kiedy ją, powiedzmy, poznałam, znalazłam w sieci, to ona wtedy miała już jakieś 23, 24 lata, chyba 24 lata, tak mi się wydaje. I już miała takie bardzo mocne, bardzo dobre osiągnięcia, czy to finansowe, czy to zasięgowe. I ja wtedy jakby porównałam ją trochę do siebie, w takim sensie, że pomimo tego, że ona była ode mnie starsza o te 4 lata, tak plus minus, to ja zrozumiałam, że ja przecież za te 4 lata to, że trochę nie ma opcji, żebym była w tym samym miejscu co ona. I trochę weszła trochę taka zazdrość we mnie, ale teraz tak jak myślę, to Ja wtedy sobie też zadałam takie pytanie, no dobra, ale czy ja bym chciała robić to, co ona? Chodzi mi też wstawiać filmiki, jak ćwiczę. No nie. Czy ja chcę produkować, robić jakieś tam batoniki proteinowe, czy jakieś tam jedzeniowe rzeczy? No też nie. Więc, że tak powiem, ona ma w ogóle inne priorytety, ona jest w innym miejscu, bo ona też nie jest z Polski, tylko z innego kraju. Więc dlaczego ja nagle zaczęłam porównywać siebie, tym bardziej, że jeszcze powiedzmy byłam młodsza, tak, niż ona w tym wieku. I to było takie w ogóle złe i takie niezdrowe porównanie i później jakby z czasem po prostu zdałam sobie sprawę, że nie powinniśmy się porównywać do innych osób z tej samej branży, czy to z innej branży, tylko nawet z osobami, które coś tam osiągnęły, bo każdy ma swój taki odpowiedni czas. Przecież jest bardzo dużo osób, które są, że tak powiem, osobami, ludźmi sukcesu, a które osiągnęły właśnie te sukcesy w takim dosyć późnym wieku. I, że tak powiem, wiek nie powinien mieć tutaj znaczenia, także trzeba zrozumieć, że każdy ma swój, takie te swoje 5 minut i każdy, że tak powiem, powinien po prostu się skupić na tym, żeby się ciągle rozwijać i dbać o siebie i o te zdrowe nawyki i z czasem po prostu dojdziemy do tego momentu, do tego kluczowego momentu i żebyśmy faktycznie zrozumieli, że to jest ten moment i żebyśmy się tym faktycznie cieszyli, tak szczerze, a nie żebyśmy ciągle się do kogoś porównywali, bo to naprawdę źle z tym może być i tego po prostu, że tak powiem, nie ma końca, tym bardziej jak teraz w tym świecie internetu, w którym my żyjemy, to możemy się porównywać do każdej osoby na TikToku, na Instagramie i tego po prostu nie ma końca. Także trzeba zrozumieć i odpuścić troszkę, bo mam wrażenie, że takie porównywanie się nakłada na nas też taką presję, że o, ktoś powiedzmy jest 3 lata od nas starszy i już ma 3 firmy na przykład globalne, tak? To ja też muszę tak cisnąć, żeby mieć tak samo, ale czy my tak szczerze do tego dążymy, czy my faktycznie tego chcemy? I mi się wydaje, że jak odpuścimy sobie i przestaniemy porównywać siebie samych do kogoś innego, to ta presja z nas schodzi i mi się wydaje, że po prostu będziemy się czuć lżej i będziemy po prostu też inaczej patrzeć na nasze życie, na po prostu cały świat. Przestańmy się po prostu porównywać i zacznijmy żyć własnym życiem. To były moje wszystkie takie porady, zasady można też powiedzieć, którymi gdzieś tam się kieruję.
I na przestrzeni tych kilku lat, kiedy wprowadziłam te właśnie zasady, naprawdę jest mi lżej, jest mi lepiej i czuję faktycznie taką zmianę mojego nastawienia do życia. Nie ukrywam, że faktycznie jestem osobą raczej optymistyczną i z góry raczej będę nastawiona, że będzie dobrze, niż że będzie źle, ale czasem po prostu łatwiej się żyje, kiedy troszkę odpuścimy i po prostu uświadomimy sobie, że niektórych rzeczy po prostu nie zmienimy i trzeba się z tym pogodzić, ale można też to zrobić w taki, wiecie, zdrowy, dobry sposób i po prostu żyć pełnią życia, a nie być, wiecie, takimi markotnymi osobami, które ciągle narzekają, ciągle nie mają pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że może zastosujesz te kilka moich zasad. Jeśli Ci pomogą, to będę bardzo, bardzo zadowolona i będzie mi naprawdę mega, mega miło. Także mam nadzieję, że ten odcinek był ciekawy i miło się słuchało, a my widzimy się i słyszymy się już za tydzień. Pa!